Jakie strategie można zastosować, by, po, by poprawić komunikację w zespole?
W sytuacjach krytycznych z perspektywy lidera, lider może zastosować kilka rozwiązań. Jeżeli chodzi o, w ogóle o przygotowanie zespołu do działania, jeżeli jest to osoba, która będzie desygnowanym liderem dla danego, dla danego zespołu, można pamiętać o tym, że dobry, zespół, który dobrze pracuje, to zespół, który razem trenuje. Warto także pamiętać o tym, że praca zespołowa to nie tylko sam czas interwencji, to także briefing przed i jasny podział, omówienie różnych zagadnień, ale również prowadzenie samego debriefingu bezpośrednio po. W sytuacji, kiedy pojawia się nagłe zdarzenie, stan nagły o charakterze jakimś krytycznym, to co to również może pomóc, to strategie dotyczące tak zwanego sterylnego kokpitu, czyli jasna informacja dla całego zespołu, że priorytetem działania aktualnie będzie, będzie jedna z czynności, um, o której mówimy głośno całemu zespołowi, priorytetyzujemy ją względem innych działań. To, co może także pomagać w tego typu sytuacjach, to wprowadzenie jasnych schematów czy list kontrolnych dotyczących chociażby przekazywania stanu, stanu pacjenta, czyli określone protokoły, które pomogą nam nie zapomnieć o żadnym istotnym elemencie w pracy zespołowej. Dla samego lidera to, co czasami może być pomocne, to wycofanie się z działań technicznych, czyli stanięcie od strony nóg pacjenta, najlepiej tak, aby nie wykonywać żadnych czynności technicznych, aby mieć tak zwany helikopter view, żebyśmy mogli widzieć nieco szerszą perspektywę, która ułatwi nam podejmowanie decyzji i obserwację innych, innych osób. To takie najważniejsze elementy, o których warto byłoby pamiętać, um, jeśli chodzi o lidera w sytuacjach um, pracy, czy to zespołu wczesnego reagowania, czy w innych sytuacjach nagłych um, pracy zespołowej.
Jaka jest rola lidera w zespole?
Lider w zespole terapeutycznym to osoba, która przede wszystkim będzie odpowiedzialna za podział zadań. Takie podstawowe funkcje, które muszą być spełnione, aby zespół funkcjonował w sposób skuteczny, efektywnie w stanach nagłych, to przede wszystkim musimy mieć przypisane jasno role i zadania dla poszczególnych członków zespołu. Komunikaty wydawane przez lidera powinny być proste, krótkie i co bardzo istotne, to skierowane do konkretnej osoby z wykorzystaniem tak zwanej zamkniętej pętli. Czyli osoba otrzymująca dane polecenie powinna potwierdzać jego zrozumienie. To, co może nam też pomóc, to dzielenie się wiedzą w zespole. Często w zespołach interprofesjonalnych jest to niebanalna podpowiedź czy pomoc, jeżeli wymieniamy się doświadczeniami pomiędzy, pomiędzy poszczególnymi członkami zespołu. Bardzo istotny jest także element um, konstruktywnej interwencji, czyli jeżeli z jakiegoś powodu zespół zbaczałby ze szlaku, a to członkowie zespołu są zobowiązani poinformować lidera o tym, że mają inny pomysł na to, co powinno się wydarzyć w następnej kolejności. Z istotnych elementów dotyczących skutecznego kierowania zespołem warto także pamiętać o tym, aby taki zespół był przygotowany do zmiany ewentualnych zadań, które zostały im przypisane. Bardzo istotne elementy to także wzajemny szacunek dla wszystkich członków zespołu i tak zwane stop klatki, czyli relatywnie częsta reocena i podsumowywanie na głos, udzielanie informacji całemu zespołowi, jaki jest plan działania.
Um, proszę powiedzieć, co powinien obejmować debriefing?
Debriefing co do zasady możemy podzielić na dwa różne typy debriefingu. Mówimy o tak, tak zwanych debriefingach ciepłych bezpośrednio po zaistnieniu zdarzenia i wtedy ten debriefing najczęściej jest prowadzony wyłącznie w składzie zespołu, który brał udział w interwencji. Możemy także wyodrębnić drugi rodzaj debriefingu, taki debriefing już na chłodno, na spokojnie, w którym dodatkowo bierze udział zewnętrzny debriefer, który taką sytuację mógł obserwować albo po prostu jest osobą do pomocy, do moderowania debriefingu. Bez względu na to, którą formę debriefingu przyjmiemy, takie podstawowe, uniwersalne elementy, które pojawiają się w strukturze debriefingu, to przede wszystkim czas na to, żeby zespół mógł rozładować emocje, czyli takie miejsce, w którym mo- możemy o nich powiedzieć, możemy je, możemy je regulować. Istotne jest także, abyśmy określili sobie konkretną sytuację, której dotyczy ten debriefing. Czasami nazywamy go również fazą zbierania informacji. Przede wszystkim kluczowym elementem jest analiza tych elementów, o których zespół chce rozmawiać. Jeżeli była jakaś czynność, którą chcielibyśmy wykonać inaczej, lepiej, a w jakiś sposób ułatwić sobie na przyszłość, to niezwykle istotnym jest, aby osoba prowadząca debriefing potrafiła zlokalizować nie tylko konkretną czynność, ale umiała odpowiedzieć sobie na pytanie dlaczego. I do tego tak naprawdę w zespole dążymy, bo debriefing jest niczym innym jak formą wspólnej analizy i podsumowania, która ma za zadanie pomóc nam w podobnych sytuacjach w przyszłości. A w takiej analizie warto również uwzględnić te rzeczy, które poszły dobrze. Jeżeli jakieś zastosowaliśmy rozwiązania z poprzednich debriefingów, czy udało nam się wdrożyć dobre praktyki, czy któryś z członków zespołu um, wykazał się szczególną, szczególnie ważną i przydatną umiejętnością, to o tym warto również w debriefingu a, powiedzieć. Ostatnia faza debriefingu to podsumowanie i aplikacja. Na tym etapie powinniśmy wyciągnąć najważniejsze rzeczy, odpowiedzieć sobie na pytanie, czego ta sytuacja nas nauczyła i co konkretnie, konkretna osoba czy konkretnie zespół od kiedy powinien zrobić w przyszłości, żeby następne sytuacje były wy, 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 wyłącznie dla nas łatwiejsze i wydajniejsze.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.